Cześć wszystkim, z tej strony PokeTrener Sloniu. Dzisiaj was w, witam was w odcinku z Minecrafta. Tak, Minecraft. Doczekaliście się, ja się doczekałem. Eee, robimy seed PokeTrener. O, cholipka. Sloniu. No dobra, nieważne. E, no, PokeTrener Sloniu to się nazywa... E, nie wiem. Dajcie mi nazwę jakąś, podeślijcie, to może jest fajne. Ale świat slonika. Cicho bądź. Dobra. Nieprawidłowa ścieżka U R L połączenia. Sprawdź poprawność ustawień. Eee, nie no, wszystko się nagra, więc jest kozak. Dobra. E, robimy nowy świat. I ogólnie to jest taki odcinek takiego luźnego grania. Potem może, mo, może będą jakieś serwery, takie rzeczy, ale na razie, na razie jest to po prostu luźne granie. Eee, myślę, że, że słyszycie mnie ok. A przynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście skrzyneczka. Skrzyneczka musi być obowiązkowo. Cholipka, czekajcie. Dobra. Skrzyneczka jest zrobiona. Mm. Pierwsze, co oczywiście trzeba zrobić, no to crafting table, bez tego się nie obędzie. E, żadnego kamienia nie mam, więc na razie trzeba sobie wytegować, wybudować. Możliwe, że ten, że to nagranie będzie bez cięć. Wiem, możliwe, że to będzie beznadziejne. Wiem, mój głos, cięcia, byłoby to fajne. Ale no, <laughs> jakby to powiedzieć, nagrywam to pierwszy raz, pierwszy raz coś nagrywam na komputerze, oprócz tego odcinka z Robloxa i nie czuję się jakoś jeszcze na, na siłach, żeby, e, no, żeby montować takie rzeczy. Możliwe, że mój kolega, który jest bardziej uzdolniony w tych sprawach, mi położy, pomoże, ale na razie jest to niemożliwe. No. A jak umiem montować, to to wytnę. A jak nie zamierzam montować, znaczy no zamierzam montować, ale jak nie będę umiał, to po prostu to zostanie. Dobra, <clears throat> czekajcie. E, bardzo długo nie było filmów, wiem, przepraszam. E, no ale nauka. Przede wszystkim nauka, trzeba utrzymać stopnie, wszystkie takie rzeczy. No i to trochę jednak zajmuje. Różne trzeba te poprawiać oceny, takie rzeczy. Na razie muszę wam powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Wszyscy są zadowoleni.
Włączyć troszeczkę, może włączę troszeczkę. Czekajcie. O, mhm, super. Dobra, zaczniemy robić taki pierwszy domeczek. Ehm, będzie on chyba w dirt, będzie nie, nie z dirt, tylko w dircie. Czekajcie. Jeśli ten odcinek się przyjmie, przyjmie to znaczy, nie wiem, pięć lajków. O, wow, pięć lajków, fajnie. Jak będzie miał pięć lajków, to wrzucam od razu, tak, raz, dwa, trzy, rach, ciach, następny. Co ja robię? Że tak, <laughs> taki odruch. Eee, naprawdę. Możecie mnie trochę słabo słyszeć, bo jestem aktualnie po sześciogodzinnym turnieju. Ale co nie zmienia faktu, że mam mikrofon. Czekajcie. Chyba słychać. No, co nie zmienia faktu, że mam mikrofon, który powinien dużo to polepszyć. Ogólnie miałem jednego takiego save'a. Idealny w ogóle domek, który robiłem z dwie trzy godziny. I po prostu raz wszedłem na po prostu na jedną wersję i mi zniknął ten domek. A oprócz tego, że depresja, no bo się załamałem. Dobra. I już wszystko mam takiego podstawowe, takie podstawowe ogarnięte. Jakiś pierwszy lepszy koń. Ja mam jabłka, ale dwa jabłka chyba nie, ja, jabłka? Jabłka? Ja dwa jabłka chyba nie starczą. I tak nie mam siodełka. Dobra. Eee, gdzieś tutaj na wzgórzach. Nie, dobra, przy, przy jeziorku. Takie... Mm, nie, w górze bym jakieś zrobił. O! Tup, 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 tup. A, właśnie. Eee, to jest taki lifehack w ogóle. No może nie life, bo, no bo to nie jest prawdziwe życie. Ale taki minecraftowy lifehack. Bo po prostu ustawiacie sobie to i za każdym razem zginiecie. Nie uciekać wam exp i takie rzeczy, to jest tak kozackie. No, odcinek ma już pięć minut. Jeju. No to może mieć on z dwadzieścia, no trzydzieści minut jak, jak nic. Dobra. Chodź tu, krówko. O, takie te, te. Piasek oczywiście jak najbardziej.
E, będę, możliwe, że zagram sobie na hardkorze. Zrobię, jak w ogóle, e, jak, jak wam się spodoba, to zostawcie komentarz e, i lajka. To mnie naprawdę bardzo zmotywuje. Bo bez tego w sumie, jak widzę, jak na przykład, nie wiem, odcinek ma pięćdziesiąt wyświetleń, no ale ma na przykład dwa lajki, nie wiem, czy któryś ma, ale powiedzmy, że ma dwa lajki, to tak się odechciewa, bo no niby jest fajnie, niby jest tyle wyświetleń, no ale to na przykład jedna osoba mogła to zobaczyć tysiąc razy. Mam jeden film, który ma dziewięćset tych, ale ma oprócz tego, że ma dwadzieścia komentarzy, to ma jeszcze dużo lajków, więc to jak najbardziej okej. Dla mnie zadowalającą liczbą jest pięć. Myślę, że tutaj może być w sumie, bo już w sumie to mam wybudowane. Dobra, ile ja gadam? Dobra. Mm. Taki pierwszy lepszy. Trochę dirta sobie wykopię. Wokół domku. Cyk, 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 cyk. A właśnie, jak, jak już chcecie, no to już, jak już będę musiał <laughs> montować, jak będę chciał robić takie filmiki, no to jak chcecie, to, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyście widzieli, jak ja to kopię, takie rzeczy, czy po prostu, żebym wam to już oszczędził. Bo w sumie nie wiem, niektórzy bardzo lubią, ja na przykład czasami lubię, jak ktoś kopie i e, nie wiem, po prostu wszystko zależy od was. Ostatnio mi pewna osoba napisała w komentarzach coś, że nie pamiętam, coś takiego mi napisała i, i naprawdę, tak zauważyłem w moich filmach, że to naprawdę było złe. I zmieniłem to i uważam, że są teraz trochę lepsze. Nie pamiętam, co, co to było. Dobra. Traveler to jeszcze nie. Szukam jakiegoś do, takiego dobrego miejsca, no bo na razie w sumie nic takiego nie było. W ogóle ostatnio sobie zrobiłem takiego seeda. E, Boże, no takie, to, to był totalnie randomowy seed. I miałem tak, e, znalazłem jakieś, e, nie Atlantydę, ale coś tak. Znalazłem coś na zasadzie Atlantydy. I jeszcze pod tym była wioska, więc to miałem takiego farta. No ale no na odcinku muszę mieć inny ten. Dobra. Myślę, że tak naprawdę to był taki odcinek wstępny. E, jak wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Jak chcecie drugi, e, drugi odcinek, jak jest zbudowanie domku. Dobra, zostawcie lajka w górę i suba pod moim kanałem. Cześć!